Było tu nigdzie żadnych ciuchów, nic. Były przecież kurtki i te pierdoły, zaraz przyniosę, czekaj.
Weź beret. Nie bierz beretu. O, czekaj, czekaj, tu jest jakaś kurtka chyba. Ale to nie da się zrobić z tego. Da się zinspektować tylko i tyle. Dobra, mam. Chodź.
Czego zrobiłeś?
A z jakiejś kurtki.
Dało się?
Dało się. Czekaj, to zapałeczki zrobimy tu. To zrobimy tu. Fireplace kit. Dobra. Dobra, to jest tak. Szósteczka, pyk. Czekaj, jak się to stawiało? Czy normalnie się wyrzucało to?
O. Duży patyk i małe.
Dobra, dobra.
I spalasz.
Czekaj. Muszę wziąć... O. Czekaj, bo teraz muszę tak wziąć. Dwa się tylko naraz da przypiec. To se weźmiesz te dwa.
<laughs>
70% mają już.
To fajnie. Ty, a nie da się do tego...
Lubię spalone.
Co jest?
Że ja lubię spalone.
No to poczekaj. <laughs> No, 66% mają. 70.
Tak jest cały czas.
Ale nie, no bo one mają tyle tego... Wartości odżywczych.
Wartości odżywcze?
Tak.
Aha. No to są już usmażone czy nie?
Nie, jeszcze nie. Czekaj, bo one się robią coraz bardziej czerwone, nie? Żebyś nie spolił.
Nie no, ja biorę ten 66, to już jest to.
Obydwa sobie weź, bo ja sobie upiekę na swoje drugie.
Dobra. No, i one jak się zaczerwienią, to od razu już są, patrzcie. 71, 68, patrz, to jest chwila, one zaraz będą, kurwa.
Czerwoniutkie. Ale żresz.
O, już się czerwienieją. My mouth taste funny. 16%, o, dobra.
Dobra, mam jeszcze troszeczkę miejsca. I co, zostawiamy fireplace'a? Czy zabieramy ze sobą?
Popatrz się do góry. Ty nie patrz się w ognisko. Nie do góry, na mnie.
No.
Wyżej. Wyżej ciutkę. Jeszcze. Dobra, nie ruszaj się. Już zdjęcie. Tle ogniska.
<laughs>
O, jeszcze jedno ci jebnę.
Ty czekaj, którym się tu siadało?
W dwa chyba albo w jeden. O! Ruszaj.
O. Teraz rób zdjęcia. <laughs>
Obróć głowę w lewo. O!
Nie, czekaj, czekaj, to ja sobie siądę tak.
Gram.
O, teraz powinno być git.
Dobra, jest. Notice a right taste. Kurwa, pojod i zadowolony.
Ty czekaj, bo te moje stejki tu się zaraz ten... Skopcą się.
No ładne są już.
Dobra, ja tu jeszcze jakieś patyczki wywalam, bo to niepotrzebne są. Dawaj tego. Jak żre. Skurczysyński ryj.
No, zdjęcie ze stejkiem jeszcze.
Jest, Energizet. No i dobrze.
Dobra, spadamy.
Lecimy na ten, lecimy na... Zostawiamy ten, niech się poli.
O.
Lecimy na...
Lotnicho.
Na lotnicho, no. Teraz jak pojot, to ale poszedł. <laughs> Ty, ale mi się kolory troszkę poprawiły, to widocznie muszę...
Też, krew, no.
No, muszę trochę stejków zjeść, to wtedy się dobrze robi.
Dokładnie.
Ty, a wziąłeś ten?
Taka cisza na wizji nikogo nie ma? Co?
Masz subskrypcję na Twitchu u mnie? Czy nie masz?
No, mam.
A weź...
Nie mam moderatora jeszcze, nie wiem czemu.
<laughs> Weź odsubskrybuj i zasubskrybuj jeszcze raz.
A dlaczego mu?
Bo chciałem sprawdzić, czy pokazuje mi na ekranie, że ktoś mnie za...
My mouth taste funny cały czas mi wyświetla, kurwa.
Aha, to czuję się szczęśliwy, no.
No. Usta. Czuł się szczęśliwy. Penis taste funny. Grasz gościem czy babką?
My mouth taste weird.
Weird?
No.
A? Notice a weird taste.
A nie wiem właśnie, czy to jest gość, czy laska. Ale chyba gość.
Notice a weird taste. Co znaczy, kurwa?
Nie wiem. Moje usta są suche.
No nie, I notice. Weird taste. Weird, kurwa.
Zmęczone i popękane.
Ty, to mięso bladnie. Że ono jest tylko podgrzane, a nie kurwa usmażone. Ty, a dałoby się go ugotować? Dałoby się, jak nie?
Ty, drugi jeleń! Drugi jeleń, bijemy go?
Ja go jebnę teraz.
No walnij. Teraz masz ammo od skurczysyna, to...
Tego jak łapa się trzęsie.
U.
Patrz. Łapa chodzi jak starej kurwie opie.
U. I się fuksło. To co robimy? Obdzieramy go?
Ja, skuruj.
Czekaj zaraz.
Ja tnę poroże już.
<laughs> Wiesz, brzeszczot i tnij. <laughs> Oh fuck.
Skuruj Tomasz.
Czekaj, czekaj, bo ja muszę sobie nożyk wziąć do tego. O, ciach. I started skinning the red deer.
Cync, rymcy, chymcrym, fęcrysz, kurwa.
Chymcy, rymcy, srymcy, trymcy.
I feel no sounds. To zabiłem zwierzę.
O kurde.
Sick. Co znaczy sick?
Chory.
Chory czy znudzony?
Chory, sick to jest chory.
No czyli kurwa...
Co?
Jebało mi chorobę po tym. Po mięsie. Mięso było niezbadane.
O, co to zrobiło?
Plecak zrobiłeś ze skóry.
Tak? A, ma 20 tych.
No.
O kurde.
Letter sack.
Ma 20 tych miejsc.
No.
Kurde, to spoko. Ty, mogę jeszcze wziąć. Obskurować go.
Mięcho, znowu skóra. To masz, drugi plecak robię.
Chuj mi tam plecak. Ty.
<laughs>
Pierdolę. Już, ale mi się czarno-biało zrobiło, czy ty też masz takie czarno-białe kolory?
Nie, on teraz już coraz bardziej mam kolorowo.
Takie siwe. Ale masz tak szaro? Czy zielona trawa jest taka jasna, oczywistna?
Taka zielona, jasna zielona.
No ale jest szaro na polu, szarawo jest, nie jest tak mocne, nie są mocne kolory, nie?
Nie.
Myślę, że choroba tak na mnie oddziałuje, myślę, że umieram.
<laughs> No chodź, może coś znajdziemy tam w tym, jakieś medykamenty.
Zjadłem tabletki, ale nie pomogło.
To trzeba jakiś szpital może zwiedzić. Może węgiel ci potrzebny.
Jest na końcu chyba, nie?
Tu jest na końcu? Ciekawe.
Było tych namiotów polowych takich wioska było.
Aha, aha, no, no, no.
W tym budyneczek taki coś my siedzieli w nim, pamiętasz w lesie? Na końcu drogi, taki dom po lewej.
Wiem, pamiętam.
No.
Dlaczego?
Ty, no, coraz bardziej czarno-biało mi się robi.
<laughs> I feel co? No ja też mam sick.
Mięso było niezbadane. Zażarliśmy, kurwa, chujowe.
No, zaraz będziemy...
Bo niedosmażone. Zaraz kojtniemy, kurwa.
Zaraz kojtniemy. Ale jak niedosmażone, to jak musi się usmażyć?
Ja nie mogę to wiedzieć. No, obraz miał, jakbym już konał. Zaraz poprawię drugim.
Przydałyby się jakieś antybiotyki.
Czekam, może kolą to zaleję.
<laughs> No powinno iść.
Nie pomogło. Nie pomogło.
<clears throat> To czuję, że my zaraz tu będziemy. <clears throat> Zaraz będziemy mistrzami świata.
No. Połasili się na jelenia. Po lewej jest baraczek. Biega po pasie.
To zombiak pewnie.
Nie, gość.
Gdzieś daleko?
Biegnie do trzeciego hangaru. Nie, to zombiak, ale wbiega do hangaru. Raz, dwa, w trzecim jest. W czwartym. Czwarty, raz, dwa, trzy, cztery.
Od której? Od tego? Od wieży kontroli?
Od naszej, od naszej. Nie, od naszej. Raz, dwa, trzy, cztery.
Raz, dwa, trzy, cztery. Nie widzę nikogo.
Bo wbiegł do środka.
No ja z lornetki patrzę.
No to czekaj.
A tak, zombiak tam stoi przy Fire Station. Otwarte drzwi w Fire Station.
Też. Nie łazi ktoś teraz po schodkach do góry?
O, wylatuje gość, wylatuje gość.
Trzeciego, no. Co teraz, kurwa?
No nic, no co teraz? Idziemy do niego. Zaprzyjaźnimy się. Co ty na to?
No to chodź, biegnę. Że nas odpierdoli.
Nie odpierdzieli nas, bo dostanie bana. Gdzie ty jesteś?
Biegnę tam już.
To ja biegnę tutaj do tego baraczku. Wiesz, po lewej.
Aha.
Kurde, ale... I tu jest ta woda jakby co. Kurde, żeby był jakiś kałaszek. A tu same ciuchy. Same ciuchy i nic poza nimi.
Wait, wait. Pierdolił chuj.
Gdzie?
Nie wiem.
No jak cheater, albo go tak zlagowało, kurwa. Albo się relognął. Relognął się. Hello.
Dobra, jednego zombiaka. Zombiaka walnąłem.
Relognął się, chuj.
No co ty gadasz? O, jest respirator.
O, jest ta siekiera, co ty masz?
Ty, respirator chcesz?
Prawda?
Defibrylator?
Nie.
Defibrylator. Ty, to ja wywalam to mięcho. Bo z tego mięcha to nic nie ma.
No. Tu jakiś trup leży. Gość zabity. To chyba, kurwa... Nie umarł, kurwa, z głodu.
Może umarł z głodu, no. Sick. Co by tu zrobić, żeby nie być sick? Mam tabletki do oczyszczania wody. 7,62 razy 51. Dobra, niech się...
Road flare. Matchbox.
Kurde, tuńczyk. Tuńczyk, srończyk.
Do wieży kontrolnej.
Ty, mam ammo do Makarowa.
Mam czarno-biały obraz cały, kurwa.
Masz Makarowa?
19, 11.
Aha, to gówno.
I 30 nabojów do 5,56 do tego.
Ty, mam AKM-a. Co to jest za AKM? Ty, to chyba kałaszek jest.
Pokażcie, no czy się...
Ja właśnie zajebałem te magazynek z tego 101, nie?
Ty, załadowałem go.
Teraz.
7,62. A ten? Też pasuje.
Don't shoot, don't... Hey, don't shoot. Don't... No zajebał mnie, co za ciul.
Co ty gadasz?
No zabiłem go, bo strzelił do mnie, kurwa.
Aha, zabiłeś go?
Kurwa idiota. No zabiłem go, kurwa.
Ja pierdzielę.
A gra z wrapa na ten, na TT. Wiesz. Mam 75 ammo do tego, chcesz?
Do czego? 7,62?
No.
No to chcę. A w czym masz?
75.
W bębnie?
W bębnie, no.
No to chcę, kurde, zaraz se podpinam. Mam odpowiedni sprzęt do tego. A gdzie ty jesteś teraz?
Na wieży.
Jeden tylko był?
Tak. Zabieram ci 7,62 jeszcze.
Mhm.
To ty?
Lecę przez pas.
You are dead, zajebał mnie.
A kto cię zarąbał?
Dupa jakaś jest na wieży. Tu we dwóch musieli być.
Kontroli lotów?
Mhm. Możesz sobie tam podejść po moje zwłoki, kurwa. Mam wpis do magazynku, ale wjebałem i cały magazynek opinii padachła.
O! To grubo.
Tak. Arm is broken, arm is extract pain, arm is extracting painful, arm is extreme pain. I think my arm is broken. <laughs> Ona dostała cały magazynek, chłopie. No jękła.
No to może lag był albo coś.
Pewnie też nie żyje. Idź zobacz, czy tam leżą zwłoki. Słyszałem, że ktoś łazi i ledwo zdążyłem wyłączyć ten. No. No, wiesz? I ona weszła i pierwsza strzeliła do mnie. Ale ja jej wjebałem cały magazynek później.
Ciekawe, czy mnie też odwali. Ja idę centralnie prosto na ten.
Może nie żyje. Jak się tam nic nie rusza, to ona padachła.
No i... To idę zobaczyć.
Tak już byłem na dednięciu, kurwa.
No.
Obrazem tak czarno-biały, sig już na czerwono prawie. No i masz PvE, kurwa. <laughs> Ja tu się wychylam, mówię don't shoot, a chłop do mnie strzela, kurwa, jak ciota.
A gdzie ty leżałeś?
Na górze.
A ta babka po schodach wychodziła?
No.
To leży. O kurde. Jakaś
To wyciąg sobie ze mnie, tam jest w pizdu rzeczy. I masz pokrowiec nawet na snajperkę ten gościu.
Jakaś... Widzę właśnie snajperkę. O, tutaj twój AKM widzę.
Nie, nie wiem AKM-a.
A co miałeś?
MK.
A, M-kę miałeś, no.
Ale mam w pizdu amunicję zabrałem do AKM-a od tego gościa.
No wiem, właśnie widzę. Ty, a kurde, nie masz baterii pewnie. A ty już się relognąłeś? Słyszysz?
To?
Już się relognąłeś?
No.
No to po co?
A czemu? Co?
A, bo...
Nie dźwignąłby mnie.
O! Ja też już zemdlałem. <laughs> No.
Tak?
Ty masz tam u siebie ten, antybiotyki. Wiesz o tym. Nie mam strzykawki, żeby sobie dać.
No to świetnie.
Kurdele, no, tyle <laughs> sprzętu.
Te co kamizelki co mamy to są Kandahary, nie?
A nie wiem. No, w stanie czy nie w stanie jeszcze?